Liczby to coś więcej niż tylko narzędzia matematyczne. To starożytne symbole, które przetrwały wieki. Od zarania dziejów ludzie używali liczb do opisywania świata wokół siebie. Kultury na całym świecie używają liczb do reprezentowania idei o życiu, śmierci i wszechświecie. Liczby te są uniwersalnym językiem, który przekracza granice i epoki. Liczby pomagają nam zrozumieć sakrum. W wielu tradycjach liczby mają głębokie znaczenie duchowe i są używane w rytuałach. Dają nam język do opisywania boskości. Dzięki nim możemy lepiej zrozumieć nasze miejsce we wszechświecie. Znajdujemy te symboliczne liczby wszędzie, w mitach i religiach, w sztuce i architekturze. Nie są one przypadkowe. Każda liczba ma swoje znaczenie i historię. Odzwierciedlają głębokie zrozumienie kosmosu i łączą nas z czymś większym niż my sami. Liczby są mostem między nami a nieskończonością. Dwanaście to potężna liczba. Reprezentuje pełnię i dopełnienie. Widzimy to w dwunastu miesiącach roku, w dwunastu znakach zodiaku. Ta liczba mówi o cyklicznej naturze czasu. W wielu religiach dwanaście oznacza boski porządek. Jest dwanaście plemion Izraela. Jezus miał dwunastu apostołów. To wzmacnia ideę kompletnego i świętego fundamentu. Dwanaście przypomina, że wszystko zatacza koło. To symbol spełnienia i powrotu, niczym wędrówka pielgrzyma do Częstochowy. Liczba trzynaście często budzi lęk. Jest to liczba, która od wieków była otoczona aurą tajemniczości i przesądów. Kojarzy się z pechem i przesądami, jak czarny kot przebiegający drogę. W wielu kulturach trzynastka jest uważana za symbol nieszczęścia. Ale ten strach wynika z niezrozumienia. Często boimy się tego, czego nie znamy lub nie rozumiemy. Trzynaście reprezentuje zmianę i transformację. Kwestionuje komfort dwunastki, która symbolizuje porządek i stabilność. Pomyślcie o trzynastu cyklach księżycowych w roku. Każdy z tych cykli przynosi nowe możliwości i wyzwania. Ten dodatkowy cykl zakłóca kalendarz słoneczny, wymusza dostosowanie. Zmusza nas do przemyślenia naszych nawyków i rutyn. To zakłócenie nie jest negatywne, jest niezbędną częścią rozwoju. Bez zmian nie ma postępu ani ewolucji. Trzynaście zaprasza nas do otchłani nieznanego, niczym wejście do smoczej jamy w Krakowie. Zmusza nas do ewolucji, do stawienia czoła naszym lękom i odkrywania nowych możliwości.
Matrix, nasza zbudowana rzeczywistość. Doświadczamy świata za pomocą zmysłów. Ale co jeśli nasze zmysły nas zwodzą? Co jeśli rzeczywistość nie jest tym, czym się wydaje? To jest centralne pytanie Matrixa. Matrix to symulowana rzeczywistość, więzienie dla umysłu. Wszyscy jesteśmy w nim uwięzieni, nieświadomi prawdziwej natury naszego istnienia. Bierzemy iluzję za rzeczywistość. To potężna metafora naszych czasów, niczym lalka Prusa dla Warszawy. sześćset sześćdziesiąt sześć. Więzienie percepcji. To liczba, która od wieków budzi lęk i fascynację. Liczba sześćset sześćdziesiąt sześć jest często kojarzona ze złem i diabłem. W kulturze popularnej jest symbolem wszystkiego, co mroczne i nieznane. Ale jej znaczenie jest bardziej złożone. To nie tylko symbol zła, ale także głębsza metafora. sześćset sześćdziesiąt sześć reprezentuje świat materialny, królestwo pięciu zmysłów. To świat, który nas otacza i kusi. Ta sfera jest pułapką dla duszy. Nasze zmysły mogą nas zwodzić, prowadząc do duchowego uwięzienia. Fiksujemy się na dobrach materialnych, gonimy za ulotnymi przyjemnościami. W tym szaleństwie zapominamy o tym, co naprawdę ważne. Jesteśmy ślepi na świat duchowy. Nasze oczy widzą tylko to, co materialne, ignorując głębsze prawdy. sześćset sześćdziesiąt sześć to symbol tego duchowego uwięzienia, przypomnienie, by patrzeć głębiej, poza powierzchnię rzeczy. To wezwanie do przebudzenia. Prawdziwa wolność leży w przekroczeniu ograniczeń naszych zmysłów, niczym wyjście poza mury Warszawy po powstaniu. To podróż ku duchowej wolności i zrozumieniu.